Dobry wieczór wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. Powiem wam szczerze, że w komentarzach pod ostatnim filmem, zwłaszcza komentarz Smoka Akwariowego, dał mi do myślenia, powiem wam szczerze, dużo mi dał do myślenia i chciałem powiedzieć wszystkim tylko jedno. Przepraszam za swoje zachowanie. Zrobiłem kawał maniany. Także wszystkim tym, którzy naprawdę chcieli dobrze, chcę powiedzieć, że ja zawiniłem, ja zepsułem yy, i chcę powiedzieć, że to akwarium naprawdę myślę, że byłoby mi dużo bardziej przyjemnie, gdyby poszło dla kogoś, kto naprawdę jest w gorszej sytuacji ode mnie. Kogoś, kto naprawdę potrzebowałby tego niż ja. To ja mi pisał Smok Akwariowy, pozdrawiam go serdecznie i napisał, że nieważne, czy się będę gniewał, czy nie. Nie gniewam się. Właśnie ja nawet dziękuję i czapka z głów dla właśnie tego użytkownika, bo to on jako pierwszy otworzył mi moje zamdlone gały. Napisał mi właśnie, że ej, jak to, dronem sobie latasz, żółwia masz, ptaszniki masz, a akwarium sobie nie kupisz? No, bardzo mądry komentarz. Dostałem zimny prysznic i powiem szczerze tak. Żółwia dostałem od znajomego w gratisie zupełnie. Um, a co chodzi o ptasznika, to też dostałem od znajomego, znaczy od znajomego. No w sumie od znajomego, nie? No bo od nauczyciela. Ale za tą dzisiejszą, za tą akcję, która w ogóle wyszła, ja już oczywiście tam pisałem na prywatnie do pana Wiesława Smarzyńskiego. Powiedziałem, jak jest i dlatego muszę powiedzieć, że ja i tak powinienem chyba za tą całą akcję po prostu się zmyć z YouTube'a jak woda z wanny, gdy się korek otworzy. Powinienem się zmyć z YouTube'a, bo jest mi tak głupio, że no masakra, masakra. Ale dziękuję, dziękuję za zimny prysznic. Jest mi tak głupio, bo to wszystko nie miało tak wyjść. No ale niestety. Bardzo dobrzeście mi napisali. Dziękuję, że oczyście mi otworzyli. Ale jak ja widzę, że ktoś obcy potrafi obdarować i mnie chciał obdarować taką dobrocią, To mi się zrobiło tak miło, że zamydliło mi to oczy. Więc dziękuję wszystkim serdecznie za otwarcie oczu. Yy, tak jak mu mówię, do pana Wiesława Smurzyńskiego, którego jeszcze raz yy, przepraszam i pozdrawiam serdecznie, pisałem. Także mam nadzieję, że się pan na mnie nie pogniewa. Ym, Zrobiło się zamieszania, zrobił się muł i syf troszkę. No ale cóż, całą winę biorę na siebie, mogłem od razu powiedzieć, jak jest. No i tyle. Także nie wiem, czy jeszcze jakiekolwiek filmy będę na nagrywał. Bo jest mi tak głupio, że mam ochotę zapaść się pod ziemię. Także na tyle w tym filmie. A to widzicie pozostałości mojego gupikarium. Niedługo myślę, że powstanie nowe, bo to tutaj się rozszczelniło w tym miejscu i jest lipa. Także do usłyszenia. Jeszcze raz wszystkich gorąco przepraszam. Nie chciałem tak i cześć.